Siema, witam was na kanale TyMonster. Dzisiaj razem z
Z, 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 z.
Przegrywem!
What?
Haha! Dzisiaj będziemy testować pady. A jakie mamy?
Ale poczekaj, zanim powiemy, jakie mamy pady. Na przykład ten pad jest już trochę przeze mnie przetestowany na kanale Przegryw, jak słychać. To był ten pad, którym grałem w Dark Soulsy! Dobra, jakie mamy pady, Tymon? Mów.
Mamy pad do PlayStation na pewno i do Xboxa z Minecraftem.
Tak, mamy oprócz tego jeszcze bonusowo kontroler do baza z PlayStation. Zobaczymy, jak on się sprawdzi.
Wow, fajne.
Mamy z Nintendo Wii cały zestaw. Tymon mówi, że to jest najfajniejszy.
Tak, przypomina mi jak do V R-a.
V R. Mamy pada z GameCube'a. To jest perełka, jedna z lepszych, niedocenionych konsol. I mamy joystick, który jest joystickiem, czyli czymś, co było przed padami, ale ten jest akurat skonstruowany tak, z tego co widzę.
Jak pad.
Nie, żeby służył, wiesz do czego? Do symulatorów lotniczych i innych takich rzeczy, wiesz?
Czyli mamy sześć padów.
No mamy sześć padów.
A tak jakby to siedem, bo jeszcze ten.
Tylko pytanie, czy to wy pada? <laughs>
<laughs> Suchar tygodnia.
A, zaczynamy.
Będziemy mieli dzisiaj trzy testy.
Jakie?
Test Kapitana Ameryki,
No.
test Wolverina
Wow.
i test Jokera.
Ale w innej kolejności.
Tak, najpierw będzie Kapitan Ameryka.
I na czym polega test Kapitana Ameryki?
Że będziemy rzucać w ścianę padami.
Tak, będziemy rzucać w ścianę padami. Ja mam akurat pad do Xboxa.
A ja mam do PlayStation.
Taka ciekawostka, pad do Xboxa w dwa tysiące ósmym roku trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo był najgrubszy, największym padem i dostał przydomek Fatty się nazywał.
Dobra!
Ten test jest prawdziwym testem gracza, bo jak wiadomo, każdy porządny gracz musi od czasu do czasu rzucić padem, prawda?
Prawda, tak też się działa w Dark Soulsach.
Tak jest. <laughs> Dobra, zaczynamy.
Pamiętajcie, żeby wpadać na G dwa A na hasło TYmonster, dostajecie trzy procent zwrotu.
Tak jest. A my dostaniemy zwroty za te pady. Myślisz, że jak pójdziemy do sklepu i je oddamy, to dostaniemy coś z powrotem?
No, na pewno tylko z Xboxa.
Zepsuły nam się po prostu przy użytkowaniu, tak. Dobra, oceńmy, jakie są, jaka jest skala zniszczeń.
Dobra.
Pokaż, to Nintendo Wii.
Ten Nintendo Wii najmniej dostał obrażeń.
A wiesz dlaczego? Bo on jest najlżejszy też i on jest też skonstruowany w ten sposób. Nintendo Wii były skonstruowane, do, do niego jest w ogóle jeszcze taka tutaj, taka gumka, że tak powiem, która jest po to, żeby nie uszkodzić sobie telewizora, bo wiesz, ile osób w Stanach uszkodziło sobie telewizor? Ja też nie, ale dużo, bo jak grali i robi tak, to nagle ten pad im odlatywał.
Następnie do naszego GameCube'a tak się mniej więcej popsuł.
Aha, czyli tutaj się rozpruł, ale tak to są tylko odrapania tutaj, takie mocne.
Tak, więc to nie aż tak mocno, ale w bazie prawie nic się nie popsuło.
Baz. Ty, ale naprawdę prawie nic się nie popsuło, no. Zobaczcie, tylko są odrapania, a tak to nie ma nic takiego.
Tak.
No i się ciężej zamyka.
Joystick został y, bardzo widocznie tutaj zniszczony. Tu ma jeszcze takie zadrapania, jak widzicie.
Pęknięcie, to nie jest zadrapanie, pęknięcie.
Ma tutaj pęknięcie, a tu już nie ma prawie niczego.
No nie, no odpadła góra, odpadła góra i odpadła tutaj manetka, się urwała.
Tak.
No ale tak to jakichś większych tych nie ma. Natomiast joystick jest najcięższy, więc jeżeli rzucisz mocno, to z największą mocą może się rozwalić, prawda?
Dobra, PlayStation. No prawie nic się nie zepsuło, poza tym, że się bardziej rozszerzył tutaj.
No i silniczek w środku jeszcze bardziej grzechocze. Możesz tego używać jako instrumentu muzycznego.
Tak.
Dobra, Xbox.
Xbox najbardziej ucierpiał.
No, dosyć mocno.
Dostał tutaj, teraz to już nie nadaje się do gry. Tutaj jest otwór, przez który można to łatwo zniszczyć. Tu się zepsuło i tu jeszcze odpadło. A czy wiedzieliście, że do GameCube'a można połączyć Game Boya?
I działa jak normalny pad, tak?
No, taki zapasowy.
I niektóre nawet gry mają dedykowane opcje po to właśnie, żeby tak grać.
No.
Dobra, przechodzimy do następnej konkurencji. A następna konkurencja to...
Test Jokera! Czas na kolejny test, czyli test Jokera.
Dokładnie tak, będziemy testować pady pod kątem tego, jak one wybuchają, bo kto najlepiej wybuchiwał rzeczy.
Tak.
Jest takie słowo jak wybuchiwał?
Właśnie.
Chyba nie. Powodo...
Wysadzał.
Wysa... O, kto najlepiej wysadzał rzeczy? Oczywiście Joker z Batmana!
Mm, mm, mm.
Trochę się obawiam tego testu, a ty, Tymon?
Ja też. Na, dlatego mamy słuchawki.
Ja nie mam.
To umrzesz.
<laughs> Nie!
Tak.
Naprawdę?
Załóż sobie słuchawki, jeżeli...
Dobra, słuchajcie, na pierwszy ogień pad do GameCube'a.
Dobra. My się chowamy.
Tym padem można grać z rodziną. On służy do grania w quizy.
Uwaga. <laughs>
Czyli ten pad już się nie nadaje na test Wolverina.
No nie wiem. <laughs> Mamy układ scalony.
Ale nie nadaje się już do, te, do nowego testu, czyli do testu Wolverina.
No nie wiem, zobaczymy. Może się uda jeszcze to przeciąć. Zobaczymy. W każdym razie no petarda zrobiła swoje, <laughs> ewidentnie. A mieliśmy w planach podpiąć trzy petardy. <laughs> To by było chyba nie najlepsze rozwiązanie, co?
Nie. Pady do Xboxa są wykorzystywane przez amerykańską armię.
Jezu, odpaliłem. Tymon, łap, trzymaj!
Nie.
<laughs> Są wykorzystywane przez amerykańską armię niszczyciel, nie, nie niszczyciel. Statek marynarki wojennej U S S Colorado ma takie pady zainstalowane na swoim pokładzie i służą na przykład do ruszania peryskopem. U, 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 u. <laughs> Mamy nagrane? <laughs> No dobra, tak wygląda pad do Xboxa. Troszeczkę się rozpadł, z tego co widać. Patrz, jaki silniczek tutaj mu wystaje.
Jezus.
Tak to wygląda, okej. No, powiem wam, że dosyć mocno ta petarda pokiereszowała.
No, ale...
Nie tak jak tego do baza, ale tutaj no też ewidentnie, ewidentnie mamy naprawdę no dosyć mocne zniszczenia, prawda?
Tak. Niestety został przerwany nasz test z powodu starego Batmana.
Nasz test. <laughs> Pojawił się stary Batman, mściciel <laughs> mroczny i powiedział, że nie możemy, bo mu wnuczka śpi. Zresztą i tak jak widzicie, te pady się dosyć mocno rozwalają i tak już straciliśmy pad do baza, a chcemy jeszcze zobaczyć test Wolverina, prawda?
Tak.
No to lecimy od razu z testem Wolverina. Przed nami ostatni test ostateczny, czyli test Wolverina i na pierwszy ogień idzie pad do PlayStation.
Pierwsze pady do PlayStation, które trafiły do Europy, były o dziesięć procent większe niż te z Japonii. A dlaczego?
A wiecie właśnie dlaczego? Dlatego, że Japończycy mają po prostu mniejsze dłonie. Naprawdę, oni mają mniejsze dłonie i dlatego po prostu muszą mieć mniejsze pady.
A myślałam, że robił podróby. A nie.
Podróby? No mogą.
To chińscy.
A to Chińczycy robią podróby. No takie są stereotypy i tak samo stereotyp o Japończykach jest, że mają mniejsze dłonie. Dobra, tniemy to, tylko ja założę swoją maskę spawacza.
Jedziemy!
Mogę?
Co my tu mamy, proszę Państwa?
Baterię.
To chyba jest bateria, rzeczywiście.
Tu też.
Maximum charge current. Tak, tak, to jest bateria.
A tu też jest pocięta bateria.
W dodatku wygląda, jakby była chińską baterią, szczerze mówiąc.
Bo tutaj też jest druga połowa.
No dobra, tak wygląda pad przecięty na pół.
Ło, fajnie.
Nice.
Ale super.
No to kolejny. No dobra, pad do Xboxa.
Nie róbcie nigdy tego w domu.
Au! Tu dostałem
Ale co do...
<laughs> kawałkiem plastiku.
Ale czym? Ło!
A, dlatego nie wolno robić tego w domu. Tak, tak, dokładnie. No tak wygląda, wygląda bardzo podobnie, zobacz. No tak wygląda pad do Xboxa, tak samo jak do Playaka właściwie. No to teraz pad do Wii, tylko ta część, bo tamta druga, tylko zobaczmy, czy on nie ma baterii w, so- w środku.
Maciula!
Nic specjalnego, szczerze mówiąc, zobacz.
Poka. Co?
No takie tam...
No.
Mi, mi. Taka ciekawostka a propos Nintendo Wii. Królowa angielska nawet była podjarana Nintendo Wii i w dwa tysiące dziewiątym roku Nintendo wysłało jej właśnie specjalnie wersję Wii, która była cała ze złota. Naprawdę świetne marnowanie pieniędzy, moi drodzy, gratulacje. Ty byś chciał taką złotą konsolę Wii?
Po prostu konsolę nie taką.
Taką, ale ze złota.
Nie.
No i to jest porządne dziecko, nie materialista. Dawaj.
Albo...
Dobra, cio, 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 cio. <laughs> Zobaczmy tego tutaj, zobacz, patrz, on jest tutaj e, transparentny, jest przezroczysty, więc trochę widać i dlatego go przetniemy, chociaż ja się tu obawiam, bo on ma coś tutaj bardzo, bardzo, bardzo mocno metalowego. Zaraz zobaczymy co. I popatrz, jak on przetrwał e, rozwalenie przez petardę. Prawie no. Nic mu się nie stało. To jest dosyć, dosyć ciekawe. No dobra, lecimy z tym koksem. To jest chyba najbardziej odporny pad na świecie. Ała! O, cyk. To w środku co było, to jest silniczek, który udało nam się przeciąć do połowy i się prawie zatrzymała na tym, e, na tym ta piła, więc jest to naprawdę coś... Chodź.
Czyli jak siatko, jak piłka siatkowa to jest.
Trochę tak, zobaczcie na to. To jest to, co powstrzymało piłę.
Piłę taką film?
Tak, piłę film. Powstrzymało przed kolejnym sequelem. Nieźle.
Joystick był inspirowany drążkami do samolotów.
Zgadza się i w ten właśnie sposób powstał na Amigę, na pecety, Commodore sześćdziesiąt cztery, tak, Atari S T, X L, X E, różne tam Atari, czekaj, dzwoni do mnie joystick. No dobra, ja nie wiem jak to przeciąć, szczerze mówiąc, no ale zobaczymy. <laughs> To nie jest dobry pomysł. Co? Tak wygląda joystick.
Wow!
To jest drążek, który go trzymał.
Ale już nie trzyma.
Czyli był tu i tu przymocowany. No już się nie trzyma, ale ma dużo więcej podzespołów niż tamty, tak mi się wydaje przynajmniej. Tu ma, zobacz, jakieś takie dziwne płytki metalowe.
No.
Najprawdopodobniej po to, żeby obciążenie było odpowiednie. No ciekawa sprawa, ciekawa, chyba najciekawsza.
Czas na podsumowanie wszystkich padów.
Takie.
Czas na podsumowanie. Pierwsze miejsce to ten, który najlepiej się rozwalił.
Najlepiej się rozwalił. Który się najlepiej rozwalił? No najmocniej się rozwalił Buzz. On przegrywa z wszystkim.
Znaczy,
Po, po jednej petardzie jest nie do poznania.
czyli <laughs> jest na pierwszym miejscu.
Moim zdaniem najsilniejszym z tych wszystkich padów jest ten do GameCube'a. I zdecydowanie jest to największy mocarz.
To prawda.
To coś, to co w nim jest. Ja nie wiem, co to, to chyba odpowiada za wstrząsy, tak mi się wydaje. To jest jakiś dynamo, to są zwoje w ogóle. No, to jest, to jest coś niesamowitego. Naprawdę bardzo mocny pad, bardzo solidna konsola, polecam. Najlepszy pad,
Najgorszy pad.
najgorszy pad, szybko padł. To tyle na dzisiaj. Musimy się z wami pożegnać.
Właśnie. Pamiętajcie subskrybować kanał, łapki w górę, dzwony oraz komentarze. I pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Przegryw i wpadajcie na niego. Oraz na mój TyMonster.
Dokładnie tak. Dziękujemy bardzo.
To my się widzimy następnych testów.
Będzie gość w następnym teście. Pa!
Dawaj suba, lajka i komentarz. TyMonster!